Elo, elo, z tej strony Aro. Witam was z szafy. Cicho. Niech nas nie słyszą. Jest ze mną Norbi i jest ze mną Konrad. Mam nadzieję, że mnie nie znajdą.
Mhm, siema. Ja. Kiedy ręce i wszystkie części ciała wystają za szafy.
A kuku? A nie widział nas.
A co to jakiś ten?
Nie widział nas, cicho.
Bajka dla niegrzecznych dzieci?
Dobry. A co pani tu robi? <laughs>
<laughs> Ale ja w drugiej szafie.
A dobry, dobry.
<laughs> Ręka ci wystaje.
<laughs> Ale dobry, dobry.
Po sąsiedzku za szafy, witam, witam.
<laughs> Jeszcze jedna pani się chowa.
Ty! Wiecie co ja powiem?
A.
Mój własny pies mnie wystraszył.
<laughs>
Siedzę sobie, jem jabłko, włączam grę, a tu za nogi mi wystają nietoperze uszy, nie?
Własny pies go wystraszył.
Rozumiecie?
<laughs>
Co ty tam mucisz, że tak szczela?
Nuka. Nuka, dobrze robisz, no.
Jadło.
Nuka straszy. Dobry.
Witam, witam.
Dobry.
Ale muszę podać kod.
Bo mam tak.
Daj mu koda.
642
Cze.
062.
No.
Masz ty.
Ej, ale cicho, cicho, on nas nie widzi, on nie wie, gdzie my jesteśmy.
Jadło.
Absolutnie.
Jest plecami odwrócony, spokojnie.
Ta? <laughs> Wszystko dodane?
Ci. On nas nie widzi. O, chyba mnie widział.
Raz, dwa, trzy, baba Jaga po trzy.
To nie ta gra.
Chyba nas widzi. <laughs> Dobra, lecimy. Mamy misję Ridgeview Roadhouse Profesjonalista.
Tak? Ridgeview. Ridgeview.
Ridgeview.
To trzeba od razu Ridgeview.
Dobra, to jest Ridgeview Roadhouse. House.
Połóżę.
Jak po polsku, to po polsku.
Dobra, tak. Tak. Konradzie, sprzęt ci dodałeś? W ogóle smacznego.
Weź tak nie zgrzytaj tym jabłkiem.
Skąd wiesz, że to jabłko? Może to zęby.
Bo się przyznał.
Ale nie, to może zęby mu zostają od jabłka.
Się tak zasysa w to jabłko.
Czekajcie. No bo jest takie zajebiste. Nie wiesz o tym? Że ligole są najlepsze.
Czekaj, bo tutaj gdzieś będzie duch, czy nie będzie? Nie będzie.
No i co?
Zwłoki z poprzedniego odcinka. No i co? No i gramy.
No to?
Zostaw to jabłko.
Krucyfiks jest jeden tylko?
A nie wiem.
A ty, Konrad, nie dokupywałeś sobie rzeczy, które straciłeś?
Nie.
A, będzie stępił teraz na nas. <laughs>
Co ty chcesz, nietoperzu?
No ja. Dobra. Odpalaj. A ty przestań tak rzuć to jabłko, no.
No, właśnie.
Co by chciał nietoperz? No nietoperz chciał papu.
Mieli i mieli. Nuki się straszy.
<laughs>
Ty, siedzisz w ciemnym pokoju. Księżyc, lampka taka, księżyc, się świeci na czerwono. Ty masz słuchawki na uszy, nie słyszysz nic poza grom. I tu nagle za nogi ci wyskakuje pies, który wygląda jak nietoperz.
Mhm. <laughs> To co ty masz za psa? Idziemy.
Sandra Taylor, samotność poniżej 10 stopni, zdarzenie paranormalne, woda w zlewie.
Widziałem, widziałem. To ja idę na górę.
Masz?
A to nie jest ten pamiętny dom chyba. A nie, to jest chyba ten. Nie, to nie ten pamiętny dom, co zginął Konrad chyba. To to.
To ten.
Tak. Mhm.
To ten! A to ten. Chodź, Konrad, w miejsce zbrodni twojej.
Mielisz to jabłko, człowieku.
Już kończę.
Pamiętajcie, żeby nie biegać, bo to jest profesjonalny.
Aha. Fajnie, że mówisz, a każdemu odpowiada?
Nie, tylko pojedynczą osobą.
Nie, samotnym.
To każdy może się rozejść w swoje strony.
Jest coś tu?
No widzisz, jest sens.
Jest coś tu? Nic nie wykryto.
13. Dobra, tu raczej nie będzie.
Oj, przepraszam.
Nie.
Człowiek, który boi się psa. Mam.
Ta.
Łazienka na górze po prawej.
Łazienka na górze po prawej. A kogoś widziałeś?
Nie.
Łazienka na górze po prawej.
Tutaj.
Bardziej po lewej niż po prawej, ty.
Znaczy w prawo skręcasz na korytarzu, nie?
Mhm. Jesteś tu?
Blisko.
Dziękuję.
Dobra.
Dziękuję, spadam.
Bo mnie zabijesz. Znowu Sandra. Nie wiem, czy też cię Sandra nie zabiła.
Nie wiem, ja szukam kostki. Czy już znalazłeś?
Nie.
Okej.
Nie w sumie jak powiedziałeś, że znalazłem, to odłożyłem termometr już i nie patrzyłem nigdzie, przyszedłem po resztę sprzętu.
No a po co ci termometr do znalezienia kości?
Dobra, spirit.
No, mówię, że nie wyłaziłem nigdzie więcej.
W fajnym miejscu jest ta kość.
Dajcie.
W korytarzu przy pianinie.
Wow.
Znaczy jak się idzie do pianina.
Akurat pod spodem tego. Co my tam jeszcze mamy?
Nie pamiętam.
Jak gra ci mogę.
O, poniżej 10 stopni Celsjusza, doświadcz członkami paranormalnego i uchyl zdjęcie brudnej wody.
Znaczy w tej łazience na końcu korytarza?
No na górę idziesz do końca korytarza i po lewej stronie jest łazienka.
O Jezus. A to czujnik ruchu nie jest potrzebny.
A nie wiem, nie zwróciłem uwagi.
Bierę sól.
OG nie widzę. Czy UG, OG, AUG, EUG, GUG.
A że tam. A że tu po prawej, a ja przyszedłem do przeciwnej łazienki.
A do piwnicy mi się nie chce iść.
Zdarzenie paranormalne. I tam już nie ma nic, Arek.
Mówisz? A kadzidło?
Ja pomyliłem łazienki.
No.
<laughs>
Ale kadzidło ci nie jest do niczego potrzebne.
Pomyliłem łazienki.
A kamerę ktoś rozstawił?
Nie.
No, nic nie jest potrzebne, a kamera tu leży, tak Pumbuś?
A ja nie wiem, czy tam... Ja nie widziałem kamery.
Latarka na podczerwień też? Znaczy UV latarka, przepraszam, nie na podczerwień.
Na ultrafiolet.
Na ultrafiolet.
O, mroźne temperatury.
Tak?
Dziękuję. No.
Niech.
Mroźne temperatury i spirit box, tak?
Gdzieś się pojawiła, nie gdzie.
IMF na piątce.
IMF teraz
Już?
piąteczka, mroźne temperatury.
Ta. Dziękuję.
Ale to nic takiego nie ma.
I spirit, tak? I spirit.
Na pewno piątki nie było.
Piątka jest.
No to znajdź mi ducha, który ma te wszystkie parametry, które podałeś.
No mówię ci, no to co ci mówię, no.
No nie ma takiego.
Ty może to jakiś inny, a my go odnajdziemy.
Aha.
Tak się zaczął tajemniczo ten odcinek, no to może jednak.
Jak tajemniczo?
Przepraszam,
Wydaje ci się.
Może się skitraliście po krzakach.
Krzaków nie mieliśmy.
gdzieś chuchnęła, nie wiem gdzie, ale zdarzenie paranormalne zaliczyło. Brudna woda, Sandra Taylor, samotność.
Mroźna temperatura jest. IMF jest tylko na trójce. A nie na piątce.
Czyli mroźna temperatura i spirit.
Are you here? Nie odpowie teraz, bo ty tu byłeś.
O, bom, bom, bom. Dobra, będziemy dalej poszukiwać.
Czego poszukiwać?
No, dowodów.
Ja idę po aparat.
Na schodach masz
Wiem.
tło.
Brudna woda.
Wiem, bo sam go tu wyrzuciłem.
Nie.
Sandra Taylor.
Czemu wszyscy idą do ciężarówki?
A ja nie wiem.
Już po aparat, Arek. <laughs>
Przecież aparat jest ustawiony, kamera.
Ale miałeś iść tylko po aparat, a ty wracasz do ciężarówki.
No bo chcę zobaczyć orby.
No nie ma.
A skąd wiesz?
Bo patrzyłem.
Jak nie była rozstawiona kamera, dopiero ja ją rozstawiłem.
No ale ja akurat wszedłem, jak ty ją postawiłeś.
A i posprawdzałeś tylko przez chwilę. No to jakie dowody jeszcze potrzebujemy? Jakie tam mamy w ogóle możliwości?
Wraith Mara Demon? Tak.
Wraith Mara Demon.
O!
O!
Są orby!
Gdzie?
Tak?
Przed chwilą przez środek przeleciał orb.
Okej.
No są.
To była Mara.
No.
Mara, uwaga, poczytaj mi mamo. Mara, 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 Mara. Mara jest źródłem wszystkich koszmarów, czyniąc ją potężniejszą w ciemności. Wyjątkowa moc, istnieje duże prawdopodobieństwo, że Mara zaatakuje w mroku.
A.
Łączenie światła w jej otoczeniu zmniejsza szanse na atak. Aby się światło tam przydało odpalić.
Brudna woda. Pam, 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 pam.
Strzałeczka. Fajnie, że widać cień aparatu, a nie widać mojego cienia.
Mogliby ten kursor zmienić.
Patrz, lewitujący aparat.
No tak. Mogliby ten kursor poprawić.
O nie.
O, tak. Idziesz do szafy?
No.
To chodź.
Ja pierdolę, zginę.
Fajnie.
Cisza.
Ale jeszcze Pumbuś żyje, bo dalej miga.
No, dokładnie.
<laughs> O.
O, już nie żyjesz. Arek nie żyje. <laughs> Umarłeś obok mnie.
To dziecko jest. Fajnie.
Ale ominęła nas, poszła sobie tam. Gdzieś tam, później ale wróciła i cię zabiła. Tak jak tylko...
<laughs> Fajnie.
Takie...
Nie mogę mieć spokoju.
A tak. <laughs> Ale skubane aktywne.
Mocno aktywna. Gdzie ona jest? A gdzie wy się schowaliście?
Ja akurat wyszedłem z domku, jak zanim atak był.
Gdzie ona jest? Bo ja jej nigdzie nie widzę.
Co za aktywność.
Gdzie jesteś, dziewczynką? Już po ataku?
Nie.
Niby tu gdzieś?
Co za aktywność z tej strony.
Ja jej w ogóle nie widzę. Tylko słyszę, jak mi serce się tucze.
O, po ataku.
Ja jej nigdzie nie widziałem.
Po ataku.
Ona mi jebana drzwi zamknęła, ja nie mogę stąd wyjść.
<laughs> Idę cię uratować. Aby było śmiejszy śmierć.
Masz buty.
Idę cię uratować.
Chyba że wolisz szpilki.
Przenikasz mi ciałem przez ścianę.
No bo o ścianie utknął. Dałem Pumbusiowi szpilki i buty.
A tak.
Ja pierdolę.
Siemano. Za koło zabiję miecz ciebie.
Wiem, ja jej nigdzie nie widzę.
Jaka aktywna. Kadzidło odpalił. Aha, jest blisko.
Ona mnie jebana tutaj zamknęła i nie chciała wypuścić, nie?
Ja jej nie widzę w ogóle.
Ja przyszedłem do ciebie.
Chciałbym ją zobaczyć, a nie widzę. Słyszę tylko, jak mi serce się tucze. Tu, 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 tu.
To jest koło ciebie gdzieś.
Mimo że już jestem trupem.
Ty masz jeszcze serce? <laughs>
No tak z tego wynika. Gdzie ona jest?
Dobra, po ataku Arek. Wynosimy się stąd, Konrad.
Ja tego nie rozumiem w ogóle.
Chodź. Wynosimy się.
To się wynoście.
Ja mi znowu
Ale ja nie rozumiem, chciałem ją zobaczyć, a nie mogę.
Chodź stąd.
Nie fajnie. Nie podoba mi się to.
Co za dziecko.
Smutek.
Demoniczne.
I żal.
Pitalamy. <laughs> Trzy ataki pod rząd chciała zgarnąć całe żniwo.
Jak Pumbuś ma psychę 0?
Ja chyba też.
Nie, to ma 12.
No dobra, zabijka.
Dobra, odpalajcie tego grata i lecimy.
Masz tą Marę zaznaczoną?
Mhm.
Jaką marę?
To. No Mara.
No Mara.
No marę. Swędzi mnie nos.
Wyjeżdżamy stąd, ja pitole. <laughs> Co za bestia. <clears throat>
Będę musiał znowu zrobić niebieską ikonkę.
Co za bestia.
No oj tam, oj tam.
Chciała się pobawić.
Ale ja jej nigdzie nie widziałem. Pumbuś mówił, że jak patrz, to ją widział, a ja nie widziałem jej nigdzie.
Idę obchodzić kartofla.
Martwe serce mi biło.
Ogólnie mamy kiepski wybór. Więzienie, azylum i dom dwupiętrowy, bodajże ten sam co teraz był, ale na amatorze.
Dobra, to daj tego amatora.
Jest.
Młodzież już czeka na nagrywanie. Wota i Warface'a.
Co za bestia.
Amatora szybko zrobimy.
Ja pitule.
Ale smuteczek. Pumbuś mówił, że... O, teraz to widzę dopiero straszną rzecz. Bardzo straszną.
Wnętrze kobiety.
Tutaj też.
Pustka. Ło!
To on tu nic nie ma.
Bo dwoje nie macie.
Aż się wyginasz. Kto niżej, ten wygrywa. Kto niżej, ten wygrywa.
Co amatora robicie?
O kurwa. Kto niżej, ten wygrywa.
Limbo.
Amatora, bo tylko to mamy, a Jesus już czeka na nagrywanie. Szybko go zrobimy.
Mhm.
Sprawę rozwiążemy.
Aha.
Może w końcu ducha uchwycimy.
Aha.
Może ja nie zginę.
Na razie jest 1, 1, 0.
Jeny.
Oj, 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 oj.
Odpowiada każdemu. Krucyfiks, IMF i sól.
Kto dodał czujnik ruchu?
Maria Martin.
Maria, Maria, Maria. A, to...
Góra czy dół?
Byłem ostatnio na górze, to idę dół. Ale to jest chyba...
Dobra.
Nie, to jest ta lokacja.
To sam dom.
To ja biorę dół.
To jest amator, to wiesz, mam jeszcze 5 minut.
A, no tak. To zdecydowanie biorę dół.
Coś to jest na górę.
O, pianino słyszę, już wiem gdzie jest.
No, ale jeszcze upewnię się z górą.
Przynajmniej słyszałem pianino, ale jednak nie.
Pam, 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 pam.
Jesteś tu?
Jest i kość.
No, czyli gdzieś na dole może być.
I teraz szukamy OG.
Albo na górze.
Jesteś tu? Jesteś tu? Jesteś tu?
Zwiedzę piwnicę.
Spoko.
Jesteś tu?
Boże, hospital.
Jesteś tu?
Piwnicy też nie ma. Ale patrzę, czy jest OG.
Jesteś tu?
Stawiam na to, że gdzieś na górze jest.
Gdzieś na dole musi być, no na górze.
Jesteś tu? Góra.
Właśnie na górze nigdzie nie ma temperatury.
No to mamy dziwnego ducha.
Chyba że znowu się po czasie dopiero pokaże.
Się wydawało, że widziałem pianino.
Jesteś tu?
O! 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 Składzik.
Który?
Ten na dole składzik.
Przecież byłem tam, nic nie wykryto.
Przecież nie było nic.
Jest już.
Przyszła.
No.
Jesteś tu?
A, rzeczywiście.
To spierdalaj.
Kulturki trochę, kulturki.
O, pismo ducha jest. <laughs>
Już?
O, szybko.
A, tak.
Logo, co zeszyt położyłem.
Dobrze wie, że Jezus czeka. <laughs>
Oczekuję błogosławieństwa.
O Jezus, przepraszam.
Where are you?
W domu.
O. Się mnie pokazało, ale aparatu nie miałem. Where are you?
W dup.
Jest chamsko w tym rogu. Tu na przypralkach.
To ja pozdrów.
Pozdro. Pozdro 6.
Wziąłeś mój aparat.
Tak? Ja zrobię, a zrobiłeś zdjęcie pisma?
Zrobiłem już tego zdjęcie. Zrobiłem już.
Zrobiłeś. Dobra.
Show yourself.
To tam leży drugi aparat.
Where are you? Are you here? Show yourself. Hey you. Show yourself.
Idź w pizd.
O, F
O! 5! IMF piątka.
i Cthulhu gdzieś.
Show yourself.
Revenant Shade Oni.
Show yourself, where are you? Give us a sign. O.
Uf. Nie topesz się odzywa.
No właśnie. Chciałem to powiedzieć.
No, obudziła. Nuka!
O, są odciski.
Odciski, co jeszcze było?
Odciski, MF i pismo.
Revenant.
Revenant. Będzie szukał zemsty.
Czyli dobrze trafiłem.
Poczytaj mi, mamo. Revenant jest powolnym, ale gwałtownym duchem, który zaatakuje bez wahania. Krążą plotki, że podczas ataku porusza się z bardzo dużą prędkością. Wyjątkowa moc. Prędkość Revenanta zwiększa się, gdy atakuje ofiarę. Ukrycie się przed nim sprawi, że będzie wolniejszy.
Tak.
A ile czasu nam zostało?
Już dano 0.
A.
Jakie 0? 37 sekund jeszcze.
Jeszcze?
Show yourself, please.
Serio?
Where are you?
Maria Martin.
Show yourself.
Chyba tak się nazywa. Maria Martin.
Show yourself.
Maria, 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 Maria.
Jesteś tu? Na nagraniu jest widoczne, ale zdjęcia nie wyłapałem. Szkoda.
O, IMF.
Show yourself.
Możesz pokazać.
Chyba poszła pograć na pianinie.
Tak?
O, w drzwiach stanęła. Nie wiem.
Dobra, szybka akcja, kończymy.
No, zrobił zdjęcie i se poszedł. I wykorzystał całą kliszę.
O, bo Jesus czeka. Ale nie no, było szybkie.
Odciski palców.
A aktywność akurat skoczyła do 10.
No właśnie. Pany, bo to jest za szybkie. 23 minuty nagrania.
No i wszystko w temacie.
Dobra.
Ej, tam.
Teraz to żeśmy zlamili całkowicie. Porażka całkowita. Tamci panowie przede mną się poddali, ja poszłem za nimi. Nie poszłem swoją drogą.
Ja, czyli też się poddałeś.
No.
Nie, ja poszłem za wami.
No jak? Poddałeś.
Nie, poszłem za wami.
Zdobyte doświadczenie z kluba.
Dobra, to było szybkie.
Okej, nakupywałeś sobie przedmiotów, Pumbuś?
Nie.
No widzisz. Dzięki za oglądanie.
A po co?
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. To będzie odcinek w drugim tygodniu, bo mnie teraz nie będzie. Poprzedni odcinek będzie... Co dzisiaj jest? Dzisiaj jest poniedziałek, to jutro, to jest 2 luty, to będzie poprzedni odcinek, a ten odcinek będzie 9.
Tym.
14 co jest? Bo urodziny się szykują.
Walentynki.
No dzięki za
<laughs>
Walentynki.
info.
Niedziela.
Nie ważne, że twoje urodziny, ale walentynki.
Niedziela, bo 15 i jadę na prenatalne.
Czyli możliwe, że będzie live.
Ohoho.
Zobaczymy. Nie wiem, czy będę, bo chwila, ja teraz jadę na dwa.
15 chyba jeszcze nie wrócisz.
Nie, nie wrócę,
15 czy
Nie wróć, nie wrócisz 16.
niestety. Mhm.
No, jakoś tak, po 16.
To zrobimy jakoś na dniach takiego live'a. Po 16. Tyle w temacie. Dzięki za oglądanie.
Nara.
Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.
Siemanko, na razie.